Mój, w sumie jesteście już, dajcie łapkę w górę, suba i wbijajcie na kanał Fortnite Fabuła.
To nie.
Nie wiem, jak wygrałem to nawet.
Ej, a umiesz te linki przesyłać?
Nie.
To cześć.
Na telefonie mogę. To na telefonie zrobię osobny odcinek, jak cię wypromuję. Ja ci typie, ej.
Ale nie, ja wiem, jak to zrobić.
Nie, na telefonie co nagram na Do Recorder.
Zaraz zablokuję cię.
Czemu? Bo cię strzelam z tego.
Ale nie do ciebie, do Adama zaraz.
Ja go już zablokowałem.
Nie wiem,
Udostępnij, kopiuj link i na tym.
Ej, ale weźcie, wyłączcie live'a mojego albo wyciście do maksa, bo słyszę sam siebie tak to.
Usunęło to, halo.
Jak coś, to możesz wysłać linka u mnie na kanale.
Dobra, sobie nie?
Ja to chciałem na live zrobić, ale coś się nie udało. Znaczy zrobiłem, ale usunęło.
Ja po prostu zrobię, żeby cię strefa zabiła, zabuduję cię tu. No weź, bo ja się bawię z Tomkiem.
Aha. <laughs>
Mogłem go wcześniej zabić, ale teraz to zrobię, bo potrzebuję HP.
Dobra, sobie bliżej, no.
No ja cię, Tomek, czemu? Ja cię widziałem, że ktoś niszczy ścianę, to sobie skara celowałem do niego już. No a Tomek opuścił, nie?
Tu ma pecha.
Dobra, to gramy 1 na 1 po prostu. Co i napiszcie, co myślicie o tym nowym update'cie.
A mogę się ja wypowiedzieć?
Mhm.
Że Fortnite to gówno! No ale nie wiem, dlaczego w niego gram, bo jest fajny. <laughs>
Ja ciągnę fan, dlatego gram. Kurde!
Gram, bo lubię.
16, 18 HP miałeś. Ej, a wiesz, że Tomek się zrespił?
Nie, 20. Ej, co to gdzie on jest?
W strefie. I cię zabiję, bo ma full HP, bo teraz się zrespił. Jak go porobisz na 30 100 HP, to nie wiem.
Jezu, nie, akurat miałem strzelać. Ale coś się nie udało.
Jak chcecie z nami zagrać, to napiszcie nick, ja was dodam i zagracie z nami oczywiście.
No bo tak w trzech trochę to.
Dobra, to standardowo się kampimy, bo mamy strefę.
Dobra, dziękuję.
Ej. Czemu pan mi się nie da uleczyć?
O nie, to jest nie fair, bo wy możecie sobie live'a oglądać i wiedzieć, gdzie jestem.
No tak.
Znaczy ja nie oglądam, bo ja bym miał za dużo pingu.
Tomek, możesz sobie oglądać.
Dobra, nie, dziękuję.
O. Kto to był? Tomek? Jak Tomek, to idę cię zabić.
Leci raz. Dobra, zabij sobie snajper i...
Nie, obiłem, bo bałem się, że do mnie będziesz na Fallout walił. Mogę cię dobić, jak chcesz. Chciałeś, to masz.
Ej, jaka strona?
Daj się chociaż uleczyć.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Ona pyta,
A ty daj przeładować, ty daj przeładować, ty daj przeładować, okej? Jak mnie teraz zabijesz, to nie będę ci dawał forów.
Czekaj.
Masz bano.
Już? Zgłoś za bota, jak chcesz.
Nie, ja to czekam. Patrz, czekaj, bo ja sobie stójkę.
A, no w skopach chcesz? Coś nie pykło.
O Jezu, obok. Dużo obok.
I tak bym miał 16 HP, tak to. <clears throat>
Ej, to czekaj, ja też odpalę streama.
Okej.
Spróbuję.
Co ty mówisz, że tak to więcej pingu jest? Ja mam 20 nadal.
Suba.
Ej, to nie bijemy na chwilę lesiora. Tomek, idę po ciebie.
Szybciej!
Tylko.
O dobra.
Sio, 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 sio.
Już mam 300 pingu.
Pa, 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 pa. Ty masz...
Już mam 300 pingu, gościu.
Serio? Ja nadal mam 20.
Dobra, zabij sobie.
Czemu ty do mnie nie strzelałeś, jak se tańczyłem?
No to i tak jest bez sensu gra.
No ale jakbym tańczył, to byś mógł mi z heada za 200 sprzedać.
Nie będę chronił.
No Skarito.
A dobra, wiem już, gdzie jesteś. Czekaj, wezmę CPM-a, bo miałem impulsy jakieś śmieszne. No ja ci... Daj mi wziąć coś.
Tutaj...
No ty. A masz podjazd teraz, patrzę. Psiu.
Gościa ma lagi, no to.
Milisekundy zabrakło i bym cię zabił, nie? Ile miałeś HP, Lesior?
Nie wiem, to ja biorę kombata.
Ej, Tomek, ty serio aż tak lamisz z kombata?
Jezu, ja mam gościu, ja mam takie ja mam opóźnienia.
No to wyłącz te streama.
Nie no. Trochę pogram i ten.
Dobra, PMX znowu.
Gościu, jak ja daję na kilofa, to mi go daje po 5 sekundach.
Też tak. O nie. Czy ktoś by był obok mnie? Kto miał niebieską snajpę?
Ja mam fioletową.
Dobra. I Tomek teraz powie, że niby mamy aimbota.
Ale fajny aimbot. Dobra, fajny aimbot.
Ej, a z tymi opóźnieniami nawet idzie grać, ci powiem.
Ja ci zostać...
<laughs> Do nauczenia.
No a wiesz, że jak ja miałem lagi kiedyś, to ja u siebie chodziłem, nie teleportowałem się, tylko mnie trochę cofało, a u innych się teleportowałem. I ja tak ich zabijałem tako, oni nie wiedzieli, co się dzieje i chcieli mnie zgłosić za teleportowanie. Albo jak to ninja zrobił, za wysoki ping. Dobra, <laughs> za 200.
Co?
Nie będę się co.
Ale ja chcę mieć live, ale co ja mam na to?
<laughs> To jest <laughs> walka lamienia, nie?
Jest.
8 strzałów nietrafionych, nie?
2 w 1.
Ja chodzi, bo na serio. Bo rano spróbuję, bo...
Ara.
Tomek, grasz jeszcze?
Niestety tak.
Niestety tak. Jak niestety, to nie graj.
Zaraz wygrasz na kończę.
Ja bo z tego zrobię odcinek.
Z tego ten, po tej rundzie, nie? Kończę ogólnie.
A kto tak buduje dziwne wieże? To Lesior, patrzcie. Obydwoje dostajecie kolapsik.
Do widzenia, elo.
Co?
Dwa proste fragi.
W ogóle...
Do widzenia, elo.
Nara.
Pa, Tomek.
Ej, ty też masz kamienną ścianę przed kamerką?
No. Ja z tego zrobię odcinek.
No to rób.
Albo czekaj. A nie zrobimy 1 versus 1? Nie?
Bo teraz za bardzo osłabili to budowanie.
I co z tego? Ja z Fabianem ten.
A ja nie zrobię 180.
Jezu, ja też nie umiem 160 teraz. I co mam poradzić?
Ale ja się myślę takim bambolem w budowaniu, że ja się cały czas zabudowuję.
A myślisz, że ja tak nie robiłem na początku, jak też raz grałem?
Ty też nic nie możesz robić?
No też nie.
O!
O. To nie, to dawaj sobie pogramy chwilę i lecimy na Paczora 1 versus 1 i nagrywamy.
Ale nie możemy iść na podium, bo tam wywala.
Ale bo my chcieliśmy w trzech wejść.
No tak, a ja wcześniej z Fabianem i Tomkiem weszłem we trzech.
No ale spróbujemy wejść. Parę gierek i wchodzimy, gościu.
Jak wywali, to sobie będziemy to grać.
No to z tego zrobię odcinek. No fajnie, że mnie drzewo blokuje. Trzeba, bo chcę się uleczyć, bo mam mało.
Śmierdziuchy miałeś?
O.
Dobra, to leci szybko, bo chcecie strzelać.
Aha.
Wow, ja nie zapomniałem o strefie XD. Daj się też uleczyć. Uleczyłeś się już? Okej, znaczy, że już. Daj przeładować, please. Jakbym trafiał, to bym cię zabił. A ja miałem 18 HP. Było skillofa robić.
No. Znaczy nie, ja miałem dużo HP.
Ale że ty mogłeś skillofa.
Ona pyta chciała.
Nie śpiewaj tego.
Jezu, ja myślę, że ja cię porobię, nie? Z tego.
A ja bym cię porobił na dwa strzały, tylko ej, ja się zbliżyłem, to mi zadało zamiast za 100, 115, czy z kombata w głowę, z 80. Ten kombat jest jakiś dziwny.
Jezu, znowu śmierciuchy. Aaa!
Ja kiedyś miałem kiedyś 5 razy pod rząd to.
Ja też. Ona pyta chciała.
Tańczyć ze mną.
No co? To spróbujemy iść na tego paczola tam?
No dobra.
Wróć do centrum. I czaisz, byłeś w centrum, nie? I normalnie cię oglądałem, jak w centrum byłeś.
On sobie już jest.
Ja też... A nie, ja nie umiem.
No i wywala od razu. Mnie wywaliło od razu.
No. Ciekawe dlaczego, nie? Ale to sobie po prostu na inną pójdziemy.
No.
Ona pyta chciała tańczyć ze mną.
To ale na 1v1 czy co?
Nie, tam poszukamy jakąś.
Ty panie, ja mam już 59 subskrypcji.
Uuu, nice.
Ty, to ja muszę zmienić numer na piłkarza. A czekaj, a może po prostu na tym jest zbagowane. Dawaj tutaj wejdź. Tutaj zróbmy podium 2. To patrzcie, tak wchodzimy. Tym wchodzimy, dawaj.
Czekaj, no muszę coś znaleźć. Kurde, miałem to obok.
Podejdź trochę bliżej.
No i wywala.
Patrz, ale zepsułeś sobie podium 2.
What?
To dawaj nagrywaj z ruchomych stref. Możesz kogoś zaprosić, to wiesz, zagramy sobie.
Nie ma właśnie nikogo.
No też. Aby tak chciała tańczyć ze mną.
A popójdziemy na moją wyspę, bo tam mam przygotowane i ten.
No.
Ona by tak chciała walczyć ze mną, kręcić Nike i przy okazji... I tu jest.
Zbierać drewno. Dobra, nie śpiewaj tego.
No, hej.
Ja chcę 1000 subskrypcji. O, dzięki za pilocika.
Ja to...
A tylko takie są pompy.
No.
A nie dasz jakiejś zwykłej emki tutaj?
Nie.
Ej, to czekaj, ja zrobię arenę do 1v1. Patrz, jaką fajną zrobię, nie?
Co to jest?
Czekaj. Robię arenę do 1v1. <laughs> Czekaj chwilę.
No.
Cześć, truskawka. Czekaj jeszcze, jeszcze, jeszcze. Czekaj jeszcze. <laughs> Poczekaj, da się.
I tyle. To co, zaczynamy? Zacząć? Ej. Olo. Olo. Pałka. Ej!
Ej, ja muszę kończyć.
No to chyba se jaja robisz.
To nie złe 1v1 zrobiłem. Chyba że czekaj chwilę.
Ty nie umiesz...
Czekaj chwilę.
I idzie robić.
Ej, dobra, ja muszę kończyć.
Ja pier...